Rok dwa tysiące osiemnasty. sześćdziesiąt siedem tysięcy sześćset kilometrów przebiegu. Kia Sportage jeden sześć Turbo to elegancja w ruchu. Dynamiczna sylwetka, metaliczny lakier, srebrne relingi i chromowane detale, które przyciągają spojrzenia. Wnętrze otula luksusem, czarne, błyszczące wykończenia, tapicerka częściowo skórzana, dwustrefowa klimatyzacja i ergonomiczne fotele z regulacją podparcia kręgosłupa. Technologia dba o każdy kilometr. Systemy wspomagające jazdę i hamowanie, kamera, czujniki parkowania, asystent pasa ruchu, rozpoznawanie znaków. LEDowe światła oświetlają drogę, a inteligentny kluczyk pozwala wejść i ruszyć bez wysiłku. To połączenie komfortu, bezpieczeństwa i prestiżu, które czujesz od pierwszej chwili. Poznaj ją osobiście już dziś.
Kia, movement that inspires.